Cześć!
Tu Ania z Ogniska Online.
I Grzesiek z Ogniska Online. Już we wtorek, 24 listopada o godzinie 19 zapraszamy wszystkie dzieci i rodziców na lekcję aktorstwa na żywo pod tytułem
Tajemniczy lodowy pałac. Podczas naszej teatralnej przygody będziemy mieć szansę stać się członkami ekspedycji, której celem będzie odkrycie nowych gatunków zwierząt.
Ale zanim do tego dojdzie, będziemy musieli pomóc okolicznym mieszkańcom, którzy skarżą się na tajemniczą i złą królową Cukierasek.
Tak, ona zaśmieca biegun papierkami po cukierkach, a w dodatku porwała jednego z moich przyjaciół, miejscowych pingwinów.
Porwała?
Porwała?
Tak.
Chodźcie!
Czeka nas cała masa przygód i przeciwności, między innymi
Prowadzenie psiego zaprzęgu.
przetrwanie śnieżnej burzy,
Wydostanie się z brzucha wieloryba.
a także zaśpiewanie w duecie z pingwinem Szronem.
Podczas naszej lekcji aktorstwa na żywo będziemy pracować nad koncentracją, doskonaleniem komunikacji werbalnej i niewerbalnej.
Ukierunkowaniem nadpobudliwości ruchowej i emocjonalnej, rozwojem osobowości i talentu i uwrażliwieniem na problemy cywilizacyjne.
A także dzięki metodzie dramy i improwizacji będziemy pracować nad...
Pewnością siebie, wyobraźnią i kreatywnością.
Uwaga! Skręcamy w prawo!
Dlatego, rodzicu, jeżeli chcesz, aby twoje dziecko twórczo spędziło wolny czas, koniecznie zarezerwuj mu miejsce w naszej teatralnej przygodzie na żywo. A aby to zrobić, wystarczy kliknąć w przycisk poniżej. Do zobaczenia. Pa, pa, pa!